Cześć ziomeczki, witajcie w kolejnym dwudziestym siódmym odcineczku Scribblenauts Unlimited. Trochę zawahanie, gdyż no numeracja już mi może się troszkę mylić, bo jest tych odcineczków naprawdę wiele i oglądacie wszystkie, także jestem niezmiernie zadowolony. Okidoki. Mm, poprzedni y, materiał właśnie skończyłem w tym miejscu. Jak widzicie, mam już wszystkie gwiazdeczki, wszystkie tutaj te punkciki. Została jedna misja, której nie wykonałem z wcześniej, to był ten tutaj ziomeczek, troglodyta. On chciał zabić mamuta, więc dałem mu dzidę, zabił mamuta i wysypało się multum mięsa, także e, całkiem spoczko. E, dobrze, niech no ja się tutaj rozbiorę um, i ruszamy w świat. W świat, a dokładnie lecimy na kolejną e, misję tutaj na tej pustyni takiej śmiesznej. Jeszcze zostało nam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście odcinków albo więcej, nie wiem, zobaczymy jak pójdzie. Okej, myślę, że możemy się przejść do Abiad Dunes. Abiad Dunes, okej, niech będzie. Dość tajemnicza nazwa, więc ciekawe co tam spotkamy. E, Okej, okej. To jest jakaś e, dolina grobowców czy coś, faraonów, o, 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 i takich tam innych dziwnych, śmiesznych, zabawnych i, i, i w ogóle rzeczy. <laughs> um, dość długa, duża mapka, ale to dobrze, to dobrze. Um, Okej. Więc pomysłem na dzisiaj było przebranie się w banana suit, więc nie ma problemu, zakładamy strój bananka, pięknie się wpasuje w otoczenie nawet w sumie. Um, dobrze, teraz e, cool, nice, e, readable supersonic monkey. Okej. Pomyślałem, że sobie pojeżdżę na małpce. Wow. <laughs> Jak to śmiesznie wygląda, god damn it. Ale fajnie, fajnie, dobra. Co my tu mamy? Zacznijmy od lewej strony, mamy jakiegoś ziomeczka. I need to help my kingdom with this uh, shape changing potion, but I need three more venomous ingredients. Czyli on potrzebuje jakieś tam dodatkowe składniki e, do takiego eliksiru, który zmienia kształt, więc e, damy może shape? Shake, shane, safe, safe. Dobra, shade niech będzie. E, monster, no pewnie, że monster. Pięknie. Nie działa. Hmm, mm, dobrze, Magic Wand. Dodamy sobie różdżkę. Może różdżka pomoże. Różdżka magiczna zawsze jest dobra na wszystko. Też nie? Um, to może krew? Bloom, bloom. Kwiatek. Proszę bardzo, niech będzie kwiatek. Kwiatek też nie działa? Uuu, kurczę. Um, tam coś było o królestwie, więc nie wiem, może korona? Korona zadziała?
Też nie. No to dzisiaj odcinek sponsorowany przez banana, więc banana wrzucimy. Nie chcesz banana? <laughs> Ta małpka jest zajebista, nie? <laughs> Jak to fajnie skacze. Ła, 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 ła. <laughs> Dobra. Um, co tam mogę wrzucić, kurczę, żeby było... Skorpiona wrzucę. A co tam? Pustynia. Wow, wszystko się wysypało, god damn it. Co mu się stało? <laughs> Lol? Trollolololo. Co to jest? P R. P R. Nie, nie zadziałało. Ej, wezmę to, wezmę, wezmę, wezmę. Pika, pika, pika. Ops, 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 ops. Phil. Haha, nie działa. Kurde. Um, dobra, wiecie co? Pominiemy to, a co tam, a nie będziemy się tutaj jakimś zagłębiać w szczegóły, e, mamy ziomeczkę. Achilles seems to be catching up to the tortoise, but he can't catch him. If only I could measure this race. E, czyli Achilles goni za żółwiem i nie może go dogonić. Um, dobrze. Super Sonic Boots. Dam mu yy, butki popierdalaczki. Dobra, to dam jej. Hmm. Dobra, może nie. Yy, to bądźmy nowoczesni, nowocześni. Dam mu jetpack. Nie, nie, dla żółwia nie mogę dać. Trzymaj, ziomeczku. No. No i co? Nadal nie możesz go dogonić? No proszę cię. Jeee. Ej, co się dzieje? On jest super szybki. Mm. Nam, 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 nam. Slowing spikes. Spike. Yy, może być takie, dobrze. Kolec. Kolce niego zatrzymają. Żółwiu. Nie, bo zginiesz, kurde, na krawędzi życia. Śmierci. Eee, e, em. Kurde, no nie idzie mi dzisiaj, a Boże, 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 niedobrze. Ale dobra, nie będę tutaj zatrzymywał się, nic mnie tu nie zatrzyma, lecimy dalej. O, mam jakiegoś chyba rzeźbiarza. I can't carve a mountain to the pharaoh with just my bare hands. Czyli on nie może wyrzeźbić monumentu, jakiegoś posągu dla faraona um, przy użyciu tylko właśnie gołych rąk. Więc damy mu um, carving machine. Jak się to pisało? Może być. Masz. Nie wiem, co to za maszyna, ale dobra. Big Hammer. Dam ci wielki młot. Trzymaj, ziomeczku. Teraz na kurwiaj. Wow, dobry jest, dobry jest. Dobry jest. I, i, i. Co wyjdzie?
Kutas. Eee, mhm, zawiodłem się na tobie. Ja ci tu daję taki piękny młotek, a ty wyrzeźbiłeś jakieś gównianą... Eee, ja, ja, ja nie mam pytań. Dobra, lecimy dalej. Kim jesteś? I need to find the sandworm. They are attracted to sound. Yy, loudspeakers. Tam ci wielkie, yy, znaczy głośny yy, głośnik. <laughs> Głośny głośnik. Ale no, bo nie będzie. Wow! Co to? Czym on rzuca? Spice. Sosem? O co chodzi? Nie rozumiem, nie? Koleś chciał wybawić wielkiego pająka, żeby tylko dostać od niego sos. Dobra. Dobra, ta gra jest dziwna. <laughs> Lecimy dalej. Tu mamy, mamy kogo? My statue is a bit lifeless. Won't you help? Um, statue, tutaj ten posążek jest, um, no nieżywy, ale on chce, żeby był żywy, więc damy mu po prostu lively. No. Jupi! Wow! Nice! Kim jesteś? <laughs> Wziął se walizkę i se spakował i se poszedł. O, grubo, nie? So lifelike. Mm, okej, okej. Ciśniemy dalej. Help me summon a plague to scare off this grave robber. Um, czyli mam ci pomóc stworzyć plagę jakąś, tam z tych egipskich, um, żeby wystraszyć tego um, grobiozłodzieja. <laughs> Grobiowego złodzieja. Grobiowy złodziej. Dobra, nie, nie, <laughs> nie, za dużo, za dużo internetu na dzisiaj. Okej, um, M, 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 Frogs Plague. Plague. Frogi. <laughs> Cokolwiek to jest. Nie, dobra, to było ze Big. Big Frog. Frog? King. Dam wielkiego Froggy King. O. Masz. <laughs> Nie, dobra. To po prostu dam frog. W ogóle była plaga z żabami? Coś mi się tak kojarzy, że jednak była, ale... Jest! What? Nice! Ale żabki pięknie, ale piękne żabki. No i wystraszony ziomeczek. Wow, wow, wow! Ale żabek jest dość sporo, okej. Co my tu mamy? Co jeszcze pozostało? cztery na osiem, czyli domyślam się, że gdzieś, gdzieś jeszcze coś pominąłem. Oddalmy mapkę, sprawdzimy. Tam jest jedno. Tu są dwa i jeszcze tu jest jeden, okej. Um, nie, Maxwell. Okej, a teraz jeszcze damy ci tak, add objective.
Eee, flying. Małpko, jeszcze lataj, bo musimy cię dostać na samą górę, aby, aby, aby wykonać misję z tym panem tutaj pięknym. Znaczy może nie pięknym. <laughs> Chase. Uh, help me solve this riddle. What goes on four legs in the morning, two at midday and three in the evening? No to jest mm, zagadka, która jest dość znana, czyli co porusza się na czterech nogach e, w dzień, mm, dwa tak no, w, znaczy w poranek tam na cztery, dwu, na dwóch nogach w środku dnia, a trzy wieczorem. To jest człowiek, czyli jeżeli się rodzimy, to chodzimy no jako bobasik na czterech rączkach, no w takim średnim, no potem już normalnie na dwóch, a jak jesteśmy starzy, no to na trzech, bo mamy laskę, więc um, Beautiful Human Beatific, może być, może być, pięknie. Trzymaj. To jest twoja zagadka. You riddle of the Sphinx, ta, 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 ta. Ta małpka jest genialna. Małpka popierdalaczka. I lecimy. Wow, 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 wow. Okej, tu jest ta maszyna śmieszna, którą przyzwałem. Okej, niech będzie. Uh, Aerial Pressure Unit. No dobra, może nie. Uh, my weather changing device broke. Help me impress the meteorologist by creating some unlikely weather. Czyli um, co tam? Um, twoja maszynka um, się zepsuła, ale muszę przywołać jakąś pogodę, która zaimponuje tam, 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 tam wszystkim, ogólnie wszystkim, więc um, Heavy Storm Hurricane, no niech będzie. Stormy, o pięknie, no to, to, to rozpierdoli tutaj wszystko. O, ho, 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 ho. Tu, tu, dum. Pięknie. I co, i co? E, wykonane, więc i, o, myślałem, że spadnę, ale zapomniałem, że moja małpka jest wielozadaniowa i umie latać. Tak to się ceni. Okej. Te dwie misje nie wiem jak zrobić, więc wykonam sobie ja tam kiedyś sam, sam. A lecimy do tutaj gwiazduni. O kurde, jakaś czerwonowłosa pani. E, protect the village from the marauding bandits. A, czyli jestem na pustyni, a mam ochronić jakąś farmę, no troszkę, troszkę takie no słabe, ale może będzie okej, ciekawie będzie. A nie, no jednak, dobra, farma na pustyni, fontanna na pustyni. Hmm. Coraz bardziej, w sumie coraz mniej ufam w ludzi. <laughs> Dobra. The bandit emissary tells you that her gang is coming to raid. Uh, uh, uh. Czyli tam jakieś bandyci, czyli ten taki, nie wiem, jakiś szpieg doniósł, że jakiś tam gang zbliża się do wioski, um, właśnie do, w sumie do tych zbóż tutaj i wszystkich plonów. Um, no i Maxwell potrzebuje skompletować sobie jakąś drużynę, więc weźmiemy sobie Supermana. Supermana, <laughs> wpisałem po polsku, dobra, Superman, chodź. Spearman, dobra, niech będzie i Spearman, czyli Dzidoman. Oh yeah. I co, leci, leci, to jest ten gang, czy oni są po prostu mi będą pomagać? Kim oni są? Who the fuck you are? Okej, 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 co się dzieje, co się dzieje? Tu jest moja ekipa, w ogóle farmery, wieśnioki i <laughs> Dzidoman, no ale dobra, niezła, niezła armia. Mm, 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 mm. Czyli muszę mi zbudować fortyfikację do miasta, to tak w skrócie. Um, dobrze, to Diamond Walls. Yy, dobra, diamentowa ściana, przez to na pewno nikt nie przejdzie. Gdzie ją postawimy? Tu pięknie. Okej, troszkę, troszkę farmera tutaj przydziabało, <laughs> ale co tam? Wow, co oni robią? Zajmują wioskę? O nie. Ale jest ściana, jest ściana, więc jest okej. Wow, zameczek się w ogóle zrobił. <laughs> A tu co? Okej. Um, czyli muszę teraz nauczyć farmerów, jak walczyć i muszę... Nie bij ściany, ona ma inaczej służyć. Odejdź, krówko. Panie, z czym ty walczysz? Ta ściana walczy z nami, a nie. Uuu. O, w łeb dostał. Odejdź. No odejdź, dobra. Czyli musimy nauczy-, przyzwać kogoś, kto nauczy ich walczyć, więc um, um, po prostu teacher. Teacher jest dobry na wszystko, nie? On, on ci wszystko ogarnie. Teacher to jest postać uniwersalna. Ach, ci nauczyciele, szczególnie w Polsce. W ogóle szermierka, tutaj jakieś co, co się dzieje? Wow, nieźle, nieźle, nieźle. To jest takie um, jakaś tam wieczna Anglia. Oni to właśnie takie wąsiki, taka brudka i włoski, oj. Um, był taki, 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 jak on się nazywał? Mm, nie, D'Artagnan, nie pamiętam, ale był nawet film. Trzej muszkieterowie, o, właśnie i właśnie tam były takie ziomeczki. Francja, Anglia. O, whatever, whatever. <laughs> Dobra. Um, teraz mam zrekrutować kogoś, kto może jakiegoś um, no, przyszpiegować, przyszpiegować, więc Invisible Spy, czyli niewidzialnego szpiega, taki niewidzialny to już w ogóle nie... Nie dość, że jest szpiegiem, to jeszcze jest niewidzialnym. Kozak, kozak. Okej, gdzie on idzie w ogóle? Ej, ziomeczku, nie w tą stronę polazłeś, ty debilu. Tam byli. W lewo, w lewo. Co on robi? Ja ci płacę gruby hajs, a ty w ogóle robisz takie rzeczy, mi tu odstawiasz, no nie. Hmm, czyli ostatecznie mam przygotować samego siebie w jakąś dobrą broń. Wow, ale mieczyk to tu masz fajny, fajny. Um, Okej, okej, zaraz coś wykminimy. Dobrze, jeżeli tutaj wszyscy tak na mieczowo, więc epic.
Laser sword, sword. Czyli mam miecz laserowy. O, pięknie. Wow, jak się fajnie świeci. Fajna zielona poświata. Wow, lecą strzały, dobra. Czyli, czyli tamci byli moi, czy kim oni byli? Bo tu widzę ten gang. Wow, jeden z nich niesie gwiazdkę moją. Okej, zobaczymy. Ej, walcz! Fight! Fight! Wow, epicki fight, nie? Dobra, dobra. To jest mój. Jest, dobra. Ło, na hita padł, kurde, ale jestem zajebisty. A tak? Pięknie, pięknie. Kogo mam jeszcze bić? Ktoś chce się bić. Tutaj jeszcze, atak, atak. Dobra, na hita padł. Weźmy tą ścianę już, bo ona nie jest potrzebna. I co, wygraliśmy fighta? Wygraliśmy fighta? Jest! Jest! Rany może troszkę odnieśli ziomeczki, ale jest tutaj lekarz, więc... Ty, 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 ty. No co jest? <laughs> Ja już tu chcę ponosić gwiazdkę, się cieszyć. O, dobra. <laughs> Ale to było głupie, dobra, no trudno. Nie no, nie trudno, no zdobyłem gwiazdkę, tak jest. Trzeba się cieszyć, a nie płakać, no, dokładnie. Ah, pięknie, pięknie, pięknie. Wiecie co, chyba dość krótki był odcineczek, więc um, spróbuję, a ten coś tu jeszcze majstruje, dobra. Dobra, spróbujemy. Jeszcze po jednej próbie. Achilles seems to be catching up to the tortoise, but he can't catch him. If only I could measure this race. Um, dam ci gwizdek. Nie wiem czemu, ale... E? Ring, tone. No, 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 no dokładnie. Masz diament. <laughs> Nie wiem po co, ale masz diament. Um, flag. Dam ci flagę. Trzymaj, nie wiem jakie to państwo, ale jest fajna korona. No, zamachaj, zamachaj. E, dobra, a jakbym dał tobie super slow? Nie, nie, nie. Super fast nie. Właśnie ma być slow. O. No teraz to na pewno wygrywasz. No. Dam, dam ci meta. Meka, mesa, metal, met, mara, meka. Czymkolwiek jest meka. Wow, nice, niezły. Ej, zajebisty. No leć. No wygrałeś już. Wygrałeś! Um, um, um. Filozofer. Um, co ty możesz chcieć? Kurczę, kurczę, kurczę. Um, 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 um. Um, P, nie.
Hmm, mm, mm, pomyślmy. Sportsman, sportsmana dam. Nie. Mm, może, może... Może dam sobie trenera, trener. O tak, pięknie. To, to, to chyba. Masz trenera, ziomeczku.
Eee, jesteś ślimakiem. Nie, bo jesteś żółwiem. Ha, ha, ha.
<laughs> To było głupie. No pani, pani, co pani chce? Dobra, dam ci kasę. Po prostu, może, może przekupisz żółwia. Przekup żółwia. No, no, no. P M C Solve the paradox. Dobra. Czyli tak jak myślałem, pieniądze są odpowiedzią na wszystko. <laughs> Dobrze, śmiesznie, ale okej. I need to help my kingdom with this shape changing potion, but I need three more venomous. Y, venom. Co tam wypadło? Venom to jakieś takie trujące, dobra. Um, czyli może, może... Popioły, popioły. Nie wiem czemu popioły, ale niech będą popioły. Um, dobrze, Venom. T N T wrzućmy. T N T powinno pomóc. Um, teraz Toxic. Toxin, toxin, toxin. Wszystko wypadło, ale jest diabełek. Wow, co się dzieje? On się zamienił w pają-, tego pajączka w ogóle. Ej, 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 Black Colossal Asp. Asp, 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 ta, ta, ta. Wiecie co? Tym sposobem, tym sposobem, tym sposobem. Tak, mam wszystkie gwiazdeczki z tego poziomu, ale zawsze był taki piękny napis, że poziom ukończono, a teraz nie ma. Mm, ale dobra, nie ma co się smucić, wszystko rozwiązane i wszystko pięknie, także co? Jeszcze na koniec powiem wam o konkursie, bo wcześniej wspomniałem. Em, grę mam już dostępną, tak, mam już ją i będę mógł wam rozdać, ale pomyślałem, że rozdam ją na zakończenie serii. Tak, jak no, liczyłem, to już niedużo zostało odcineczków, także jak zakończę serię, to wtedy tak na huczne zakończenie wam rozdam właśnie grę. Zobaczymy, może coś jeszcze pomyślimy dodatkowo. Także na razie, na razie zachęcam do komentowania. W podpisie, w opisie macie link do stronki, gdzie macie wszystkie kostiumy, w jakie mogę się przebrać, więc wybierzcie jakiś i napiszcie też, na czym mam jeździć, bo teraz nie było komentarza, na czym jeździć, więc sam wybrałem tą małpeczkę, która zresztą jest no genialna. Um, także to też dopiszcie, nie zapomnijcie. No i oczywiście łaporka w górę, jeżeli wam się seria podoba, to łapkujcie, śmiało. Mua. Także dzięki za oglądanie, na razie, cześć, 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 a ja biegnę sobie na małpeczce, na razie.